Kupiłam sobie pierzgę, ale ktoś mi powiedział, że przy podwyższonym ciśnieniu nie powinnam jej brać. Czy to prawda? Co ciekawe, nie dość, że nie jest to prawda, to jest to kłamstwo, co potwierdzają badania opublikowanych w dwa tysiące pierwszym roku, w którym poddano terapii pierzgą choroby z nadciśnieniem tętniczym drugiego i trzeciego stopnia, encefalopatii nadciśnieniowej.
Z przejawami
Jest to ostro przebiegający zespół objawów charakteryzujący się znacznym wzrostem ciśnienia krwi. Do tych objawów zaliczają się między innymi bóle głowy, wymioty, napady padaczkowe i wiele innych objawów neurologicznych. Przyjmowano trzydzieści gram pierzgi dziennie, po piętnaście rano i piętnaście wieczorem przez miesiąc, a wynikiem kuracji było średnie obniżenie ciśnienia krwi o dziesięć procent. Konkludując, nie tylko nie należy się obawiać spożywania pierzgi przy nadciśnieniu tętniczym, ale również może mieć on pozytywny wpływ na to ciśnienie. Wszystkich, którym podobają się takie treści przekazywane na tym kanale, zapraszam do obserwacji, pozostawienia serduszka, komentarza, jak również na naszą stronę internetową Pasieki. Pozdrawiam serdecznie.